22 miliony złotych, czyli około 6 milionów dolarów kosztuje taki oto Pagani Imola Roadster. Samochód jest unikatowy i bardzo poszukiwany przez kolekcjonerów, ponieważ w manufakturze Pagani powstało raptem 8 egzemplarzy tego konkretnego modelu. Samochód napędza silnik V12 Twin Turbo od Mercedesa AMG, pojemność raptem 6 litrów i 850 koni. Setka w 2,9 sekundy. Zobaczcie, tutaj jest emblemat Imola Roadster i informacja, że to jest jeden z 8 egzemplarzy. Do tego 1100 Nm maksymalnego momentu obrotowego i to wszystko przy wadze 1260 kg. No i oczywiście zerknijcie na te wszystkie detale. Skrzydło karbonowe jest przepiękne, no ale zobaczcie na te absolutnie cudowne lusterka. No i jak to bywa w hiperkarach, z przodu i z tyłu są różne wielkości kół. Naprzód wskoczyły 20-calowe felgi z oponami 265 na 30. Z tyłu jest nieco grubiej, bo pojawiły się felgi w rozmiarze 21 cali i oponka 355 na 25. Oczywiście opony włoskiego Pirelli, bo jak mogłoby być inaczej. Dajcie znać, czy ta budyniowa taksówka Wam się podoba.